Dźwięk mamy? Cześć, jestem Iwo Borkowicz i razem z Olą Korbańską budujemy w tym miejscu twierdzę. Instalację zbudowaną z ziemi, wewnątrz której odbędą się rezydencje artystów, którzy podczas Malta Festiwalu będą tutaj wypowiadać się na tematy ziemi, prawa do własności czy zasobów ziemskich.
Z tej ziemi, tutaj z tego obszaru w parku, z Górki Saneczkowej wybraliśmy ziemię, z której budujemy y, taką techniką rammed earth, używając takich tłuczków ściany. Tutaj jest tylko ziemia i woda. Mieliśmy taką obserwację, że jak jest budowa, często widzimy wielkie góry piachu, ale nie widzimy miejsc, z których one zostały wykopane, czyli nie widzimy tych dziur typu. Dlatego my postanowiliśmy wybrać tutaj ziemię z tej konkretnej przestrzeni, żeby było widać i negatyw, i ten materiał, który jest później ubity w ściany i, i staje się jakby pozytywem.
Przez dziesięć festiwalowych dni twierdza zyska wiele twarzy, twarzy artystek i artystów, którzy będą tutaj rezydować, zapraszając do dyskusji na temat ziemi, prawa własności, szukając, zastanawiając się, w jaki sposób ziemia dzisiaj się czuje, w jaki sposób my z niej korzystamy, jak jej używamy, jak budujemy z nią relacje.
Zapraszamy, żebyście odwiedzili to miejsce i zobaczyli, jak, jak te ściany pracują, jak powoli zaczną się rozpadać i jak powoli ziemia, którą wykopaliśmy, wzniesiona, zacznie stopniowo wracać na swoje miejsce tutaj w parku.